Paweł jest tak słaby, że on ma problemy z wybraniem mapy w menu. Tak jest słaby.
<laughs> Dzięki.
Bo nie umie doskoczyć.
To chyba jakieś hejty?
Dziękuję.
Ale co?
Nie! Dlaczego to zrobiliście?
Zastanów się, uważnie.
Żebyś miał do wyboru trzy deski.
O, tu pieniądze.
Nie, Paweł, nie tutaj, nie, Paweł, nie.
Nie?
A tam zamknięte już jest przecież.
Tam już jest zaklepane. Boże, kto...
Ale dwa razy zamknijmy, no.
A, nie wiem, to zamknij gdzie indziej.
No, świetny pomysł.
Czekaj.
Chyba będzie dosyć prosta ta mapka,
Nie no, to jest...
Nie, da radę przejść na spokojnie.
uważam.
Pink was pozabija.
No to jest bez... Nie, ja tutaj zrobię coś takiego, że można było jakoś to przejść może.
Ale tam się da przeskoczyć bez problemu.
A ta się tam przejść, ale to Paweł jest.
Ale zrobię ścianę, ja zrobię ścianę, żeby tutaj był problem.
Ale
Dobrze, Paweł.
Ale tam się da przejść, to ja zrobię ścianę.
to jest Paweł.
<laughs> No tak.
Kto zrobił taką monetę? To jest...
Dawaj tą monetę! Ło, dostałem kameleona! Ło, gramy meleonem następnym razem.
Masz ale kochani...
Ło! Ło! Niemożliwe!
O, dobra, będą punkty!
Kameleona.
Kto tu zrobił taką pułapkę, no?
Normalnie meleona dostałem, chłopaki.
Ale nie zagrasz nim na tym tutaj.
Jak melona?
No nie, ale ja zagram kiedyś sobie nim. Ja nagram sam ze sobą odcinek, będę grał meleonem.
Dobrze, nagram z tobą za 5000 subów.
Meleonem, dobra.
W menu.
<laughs> Za 5000.
O nie! No jest!
I przecież ja to kliknąłem, no.
No nie, Krystian ma to, to za zło.
Ale nie wiem, o czym mówisz w ogóle.
Za zło.
Nie przeszkadza wam coś takiego?
Nie, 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 easy, easy, easy.
Co?
<laughs> Spoko.
Nie no, to fajnie, nie? Czekaj.
O.
Spoko.
To miała być mapa nie do przejścia, tak?
No chyba tak, nie?
Nie, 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 nie.
Nie, tak robiliśmy.
Boże, więcej rund mogliśmy.
O kurde.
<laughs>
O! A to ciekawe.
Shop w akcji.
O, to szybko poszło.
Wow. O nie, tu trzeba uważać. To jest dość niebezpiecznie, powiem wam.
Ło!
Jak tam wejść? Bez
Wow.
Nie da się.
sensu.
Jestem finałowym shopem.
Nie, nie jesteś.
Nie ma finałowych shopów.
Wow!
O, oczywiście. A ile rund ustawiliśmy? Zmienialiśmy coś w ogóle?
No właśnie nic nie zmieniliśmy i to jest ból, więc tak, to jest rozgrzeweczka.
To będzie rozgrzewka.
Ej!
Paweł, w lewo, skocz w lewo, Paweł, w lewo.
Paweł, zginiesz! Zginiesz, bo punktów inaczej nie dostaniemy.
Tam jest...
Musisz
Właśnie.
Właśnie.
zginąć.
O!
Paweł...
Nie, niemożliwe, no jakim cudem, no!
<laughs>
Brawo, Paweł!
Ja pierdzielę.
Ja.
Jakim cudem, no?
Nie no, Paweł się poświęcił dla nas po prostu.
Rozumiem.
Ja.
Dzięki, Paweł.
Dzięki, Paweł.
Hades, czemu jesteś rasistą?
Jesteś dobrym ziomkiem.
Dzięki.
Jaki nie jestem ten.
I rokowy kurczak, kurde.
Ja wam dam zaraz, o.
Yeah!
Czekaj.
Zobacz, jaki wkurzony kurczak. Widziałeś to?
Ja pierdzielę.
<laughs>
Oszalał skubany. Złapcie go.
Co on zrobił? Co to?
Groźny kurczak, on jest nieobliczalny.
Kuciak. Co
Dobra.
O.
byście tu zrobili w ogóle? Co to mamy?
O!
No nie!
Jezus! Co oni mi zrobili?
Ale plada się dostało.
Jaki rekt, wszyscy nie żyją.
Aha.
Co?
Dobra, spoko.
A nie, nie.
W końcu nie byłem
Chłopaki nic się stało.
180 euro.
najgorszy, w końcu nie byłem najgorszy po prostu.
Hej, cześć czat, kiedy następny stream? Zobaczymy, zobaczymy.
Tak!
Dobra.
Ale będziemy grali zaraz, nie?
To ja tu pozwolę sobie zastosować takie ułatwienie.
To może tak. To ja może to domknę tak trochę, nie? Bo to będzie...
Nie, nie domykaj, bo nie
O, no.
Ale
wyjdziemy. Nie,
Nie wiem, czy to będzie za łatwe już.
nie napada nam przynajmniej do środka.
Dałniaku, nie. Możesz postawić wyższą ścianę.
Nie napada nam do...
O!
Tak, dobra, spoko. <laughs>
O kurde. Kleiłem się.
O! O!
No nie!
Bye bye. <laughs> Ło, nie zginęli!
Przykleiłem się!
No nie!
Okej, spoko.
Ło, jestem!
Ej, tam się da wyjść na lewo?
Ło!
Wow, co
Muszę wiedzieć.
Bij dla szopa!
jest? Co to ma być w ogóle?
O!
Ło, to było
Przyjechałem.
Plaga, to ty, to jest...
blisko.
O, skaczesz, skaczesz, plaga, no.
No, powodzenia.
No nie! No masz miodek, skacz.
O, na miodku, no. Miodzio, nie? Daj się, zabij się po
O!
Ło, jestem szopem,
prostu, tak.
Ajajajaj.
spokojnie.
Co za...
No czekam, czekam.
Nie dobrze ci idzie, no.
No skubany.
Ogólnie ten shop jest znany z tego, że jego kolce się nie trzymają, więc no.
Envy, jak dasz już te $50, to pogadamy.
Tak. Patrz, oszukista.
No plaga!
Jak on to
Nie.
Yeah.
zrobił? Niemożliwe.
Tu solówka, pułapka, wszystko, patrz.
Która była twoja pułapka, plaga?
Nie, to było brzydkie. To jest stanowczo za łatwe.
Wiesz co? Ja postawiłem jednego kija do golfa. Do golfa, tak.
Ciężka decyzja.
No.
Golfa? To takie są?
Hokejówkę postawiłem na dole przy respie.
Hmm.
Ja tu bym troszkę utrudnił jakby sprawę.
What should I do?
Na przykład tak.
No, dobra, spoko.
To będzie trochę ciekawiej, nie?
Nie no, co tak, ale ułatwiacze, ja pierdzielę.
O.
Taki odbijak?
<gasps> Wow!
No nie!
O!
Co wyście zrobili na starcie, co?
Co tu się dzieje?
O!
Ja tego nie widziałem.
O!
Wow! Jak ja to przeżyłem?
<laughs> Same zwłoki tam latają, masakra.
Już za skarpce 1 euro.
Nie wiem, co tu się stało w ogóle, chłopacy.
Na dobry początek. W przerwie puści muzykę.
Patrzcie.
I zginiesz.
Zgiń,
Ja.
No nie.
umrzyj.
No kurczę.
No, widzicie, tak jest.
To wszystko przez ten klej.
<laughs>
Miodek, tak?
No, miodek.
Miodzio, miodzio.
Ej.
Miodek z ucha Sfinksa po prostu.
Miodzie. Ła.
Zmienił się brudas i się
Witam wszystkich serdecznie.
Ale kurde, jest ciężka decyzja.
nie domył.
Nie, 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 czekaj, nie, nie, to lepiej nie to. Nie to, to niżej weź sobie, to niżej.
A może to... Nie, to czat niech mi pomoże.
Ja bym wziął pierwsze. No i wybrałeś trzecie, no i zło największe.
No nie?
To już słabo bardzo teraz. Bardzo ryzykownie.
Odwróć to, Krystianie, odwróć to.
Ej, bo mi myszka ucieka.
O Boże, co za zło. Co za zło.
<laughs>
Co za zło. To chore pojeby.
Tutaj, tak? Mówisz, plaga, tak?
No to życzę powodzenia w skakaniu.
Ja tak się zastanawiam cały czas, co by tutaj jeszcze wymyślić.
Ja tak staram się, co tu zmaścić, nie jeszcze, wiesz.
<laughs> Wszystko pchajcie na starcie, po co?
O.
<laughs> No tak, dobrze.
Tam jest niewidzialna machina śmierci. To teraz można skoczyć w lewo bez żadnego problemu.
Dobra, spoko.
O nie, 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 nie.
O.
O!
Dobra, ja pomyślę, co tu można zrobić. Widzę, że wszystkim się zmarło.
Yeah!
Plaga, jak ty umarłeś?
Gdzie on poszedł?
Jak on poszedł? Jak ty wstałeś? Przecież ty umarłeś.
Czat dał zgodę. Nie! O nie, ja myślałem, że to nie zgniecie mnie.
<laughs> Shop. Był shop i nie ma shopa, nie?
Paweł, co tak stoisz? Go, go, go.
Czekaj.
Jezus, nie, dlaczego?
O.
Nieważne.
Udało ci się.
Okej.
A.
Nieważne.
Co się stało?
Myślałem, że ten kurczak jest tym, finałowym kurczakiem.
Czytam przed, spokojnie.
O kurczę.
Nie wiem, co wziąłem w ogóle, bo ciemno było. O. Kurczak.
Ciemno było.
Ciemno było.
No bo kurczak zasłonił, ja nie
Mogę
Pudełko było
wiem.
wyjść z tego pudła?
zamknięte.
Nie chcę nic z tego.
<laughs> A, bomba. To nie, to...
Trzeba jakieś zbędne ułatwienia usunąć.
To nie, ja też tak uważam.
Nie, ja tu nic nie ja nic nie usuwam, tu nie ma takich ułatwień.
O, jak to nie, Paweł? Same uproszczenia.
Ja myślę, że największym ułatwieniem jest ta moneta, która tu się znajduje.
Dokładnie.
Tak, usuń ją. Z pewnością.
Rzeczywiście. Myślę, że ta deska tu ułatwiała sprawę bardzo. Teraz bez deski <laughs> będzie trochę ciężko przejść tego.
Nie, no to się nie robi. Ja...
O, nie.
Nie, no teraz tak prosto już jest.
Nikt stąd nie wyjdzie.
Nie, ja myślę, że... Nie, ja wiem, co usunę.
No.
Czekajcie.
Ło.
Co to było?
Zepsułeś pieniądze.
Pieniążek zepsuł.
No co?
Nie szanujesz pieniądza.
No co?
Jaka oferma!
<laughs> Jaka oferma?
Ło. Ło.
Czekaj, ja teraz nie wiem, co mam zrobić.
Go, go, go.
Czekaj, czekaj. Piła w dół, piła w górę.
Ale mi się drzwi otworzyły.
Paweł...
O!
Nie, dlaczego?
Nie ruszaj się.
Co za... Kto wymyślił tą kosę głupią?
Jestem.
Ale Paweł...
Taką kosę.
No tam strzela takim czymś, nie wiadomo czym.
Cześć, Plaga. Tańczymy. Tańcz z kurczakiem.
Dance, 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 dance.
Wygrałeś.
Ja ci, ale ugrałem.
Strzelaństwo jakieś tam było. Kto to widział, żeby strzelać tam czymś na starcie?
Dobrze, Krystianie, teraz na starcie tam masz zasadę czy coś takiego i tam zmień liczbę rund na 50 i punktów 20.
Gdzie?
Tu. Idź za mną.
Tu. Tu.
Pyk. I spacja tam.
A ja mogę to chyba zmienić.
Rzeszady, tak?
No nie, nie możesz.
Ile byście chcieli tych punktów?
Możesz tylko podejrzeć.
Dużo?
Tak.
Standardowo jest 5, więc...
20 jest chyba max i liczba rund 50.
20 maksymalnie.
O, to są dobre mecze wtedy. Takie po godzinę.
Tak, to są...
Co?
Cicho bądź.
50?
Godzinę się gra jeden meczyk, nie?
No ale to jest ciekawe wtedy.
Bardzo.
No,
Punkty bonusowe? Czemu nie? Czemu nie? No.
jakie punkty bonusowe?
Okej. Normalne. Normalne punkty bonusowe.
No właśnie.
Nie ma punktów bonusowych.
Mam na piramidzie teraz znaczek zapytania.
A ja nie chcę piramidy.
O.
<laughs> Nie chcę piramidy.
O nie.
No bo graliśmy
<laughs>
No to idź graj sam.
przed chwilą.
To idź graj sam.
O!
Dobrze.
Dobrze.
Chodź, wiewióru.
Wybierzesz tak, tak?
Nie, chcę
Jeśli gra...
No wiewióru.
farmę.
No to...
Jazda! O, było jazda i się nie kliknęło.
Co robi wiewiórka na farmie?
Wow.
No i mamy piramidę, pięknie.
O. Czyli jednak cię przegłosowaliśmy. Nie wiem, jak do tego doszło.
Tak? Dobra.
Zablokujcie piramidę, najlepszy pomysł na świecie.
Oczywiście. Co to miało
O, ale
Co my teraz
być?
trudne.
zrobimy? Ojejciu, biedna owca, co ona zrobi?
O nie!
Wow.
Paweł, ja nie wiem, ja bym się powiesił na twoim miejscu.
No nie mam właśnie szubienicy, bo
O, mamy nowy poziom.
Pyk.
zabrali.
Bardzo ładnie było.
Patrz, ja to zrobię teraz, on to teraz zrobi.
O!
Nie!
Ło!
Tak, niech...
Paweł zginął!
O
Paweł!
<laughs> Serio?
nie, Paweł.
Dzięki, Paweł.
Nie, no może niemożliwe.
Paweł się poświęca.
Paweł, tu nawet pułapek nie było. <laughs>
<laughs> Jak nie było? O kurczę.
To była śmierć naturalna po prostu.
To jest wyginięcie.
Dość dużo tutaj jest tego do wygrania.
Tak, wyginięcie.
Ja nie wiem, czemu Hadesiak jest niekompletny. O, drzwi.
Barany tak wyginęły właśnie.
B, B.
Tam jesteś niekompletny.
Ej, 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 plaga, plaga, plaga.
<laughs>
I stawiam tu drzwi, a ty nad nią.
Mhm.
O, nad. O, dobry pomysł. <laughs> Hadepsiak.
To już nie jest dobry pomysł.
<laughs> Zostaw to.
O nie! A, to kretoszczur.
Ej, Ja nie zwróciłem uwagi, że ktoś tu to postawił w ogóle, nie?
O! Tego się nie da przeskoczyć.
Ej, ale przecież tego się nie da.
A to życzę wam powodzenia w przeskakiwaniu.
Nie da się?
Ło.
Siemka Gilathiss, masz na kamerę. Dzięki wielkie.
Ty widziałeś? Przeskoczył.
Pozdrawiam. No, teraz tu przeskakuj.
No ej, jak wy to zrobiliście?
O nie. Paweł, czemu nie idziesz?
O!
A wy czemu?
O, cześć, wiewiórka.
<laughs>
Cześć, szopie.
Fajny masz ogon.
No wiem, a, <laughs> Paweł już umarł.
Oh my god. <clears throat>
Kochasz Natalię czy wolisz Paulinę? Najlepsze Patrycja. Cokolwiek.
Cokolwiek.
No.
Ej, no ale jak wy chcecie to? Mogę wam tak ułatwić.
To nie do końca jest ułatwienie, wiesz?
Nie do końca?
<laughs>
Ja zrobię
Nie no, w sumie ułatwił trochę.
coś dla Pawła.
A, no.
Dziękuję ci, no stary, no w końcu.
Paweł, przeżyjesz dłużej.
Przeżyj to owco.
Jej, shot pracz. O, fajnie.
<laughs>
Okej. I co,
Aha.
Okej.
a co teraz?
No nic, tu giniemy.
No to teraz trickshoty. O.
<clears throat> Śmierć.
Przeskoczył skubany.
Co? Co on zrobił?
Pa.
Czekajcie, to teraz ja tak myślę.
No nie!
O, nie, to było takie proste, ale się nie udało.
A Paweł nawet przeskoczył, a wy nie!
O nie.
Takie słabe to było z waszej strony, naprawdę.
Jak znam życie, to
No co jest?
Skoro owca przeskoczyła, to naprawdę.
Paweł tam ten. Skoczył mu do gardła czy coś.
Skoro
To nie?
Nie.
owca to przeskoczyła, to naprawdę to musiało być słabe.
To był czysty przypadek.
<laughs>
No dobra, trzeba...
Skoro owca dała radę, to znaczy, że Gilathiss nie masz się czym chwalić.
<laughs> Mówisz?
No, <laughs> byłeś na poziomie owcy, także wiesz. Ja już wolałem zginąć. Nie?
Hmm.
Tak, tak. O.
Hades, co ty robisz?
O.
Hades,
O.
Nie wiem, mam portal.
proszę to zostawić tam, ale tak masz jeden, to nic nie zrobisz.
Nie. No ale będę miał drugi kiedyś.
Hmm.
Będę miał kiedyś drugi, nie?
Weź go, czekaj i zabuduj go do pomieszczenia, które będzie zamknięte. Najlepszy pomysł.
Nie no, spoko, spoko.
O, jak źle się teleportujesz, to cię zdepczę.
Ej!
Ej, kto to postawił? To nie jest normalne.
Ja?
Marczeszek doszedł z kartą 1 euro.
Ja pozdrawiam.
Oddam jeszcze raz, dzięki wielkie.
To skacz pierwszy, plaga, jak skoro postawiłeś.
Oczywiście, patrz, to pokażę wam instruktaż, jak się to robi. Proszę.
O, szybko wam poszło.
<laughs> Okej, we dwóch pokazaliście, super.
Rzeczywiście racja. No Paweł, jedziesz.
No?
Nie, ja potańczę jeszcze chwilę.
Nie tańcz, nie tańcz, dawaj.
Przepraszam. Dobra, mam zginąć. Czekaj, już właśnie patrzę, patrz.
Nie jest dyskoteka, Paweł.
Dobra,
O.
Dobrze, dobrze ci poszło.
spoko. Dobrze, teraz ty.
A i on to przejdzie, patrz, on to poczekał, aż
Będziesz miał miękko, jak będziesz
No co nie?
umrze.
<laughs>
Ja wolałem to szybko skończyć po prostu.
Ty, ale ładny dywan z nas wyszedł, nie? Taki.
Co
Nie no,
No nie,
nie?
bardzo fajnie.
taki no...
Fajny. Pewnie puszysty.
Taki wymaz, taki puszysty, puszysty ten, no.
O, ja dam pieniądze.
Halo, portale.
Sam jesteś... Nie, tak, o.
Portal 2.
Ja wam zapłacę za to, że się zabijecie, o, na przykład. To jest zawsze rozwiązanie, nie?
O, też jest fajne rozwiązanie.
Hmm.
<laughs>
Jak te
Okej.
Spoko.
portale będą działać teraz? Bo... Ale i tak tu nie przejdziemy. O, halo, tu jest lód jeszcze!
<laughs> Tu jest lód.
Kogoś tu coś boli.
Patrz.
Wow, wow!
Chciałeś to?
Szaleństwo!
Chciałeś
Ej,
No nie!
to? O nie.
a od czego ja tam jest? Ej, ale ja zginąłem oczywiście.
Ej! Można tędy jeszcze. Nie, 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 nie! <laughs>
Chciałeś?
Co jest za tym mieczem, że się zapytam kulturalnie?
A bo ja tam kolce dałem na początku.
Tam jest
Tam
Aha.
portal!
coś. A nie! To jeszcze w poprzedniej rundzie dałem kolce.
Nie! Oh my god.
Tej to już nie ma.
Ej. Ej, no to...
Czyli co? W sumie to nie wyszło nam coś.
Nie wiem.
W sumie...
Już wiem, że ten portal jest nieopłacalny.
Dzień dobry, Krzyku.
To wiecie co, ja coś usunę, nie?
Dobra, okej. <clears throat> Nie, nic nie usuwaj. Wszystko jest okej.
Nie no, coś tu usunę.
Nie, nie, zostaw, zostaw, da się to przeskoczyć. Już wiem jak.
Nie da się tego przeskoczyć.
Da się, da się, ja wam pokażę zaraz.
Nie da się.
Da
Da się na
Przecież
się, bo komuś się
100%.
przeskoczyłem.
Nie
udało, ale jest
Tutaj,
da się, ale
naprawdę
tędy możesz, patrz,
usuń.
trudno.
Plaga. Tędy, obok. Nie przez piłę, tylko tędy.
Nie, Plaga, usuń to.
Tylko podskocz.
Co robicie?
Tędy to tak, tu kolce muszę usunąć, wtedy się da.
Usuń to.
No, to wtedy bez problemu.
O, wtedy bez problemu.
A jak tak zrobię?
Znaczy ja normalnie przeskoczyłem, tylko niestety przeskoczyłem i wskoczyłem na piłę, nie?
O nie, nie, nie rób tego.
Przeskoczyłem, nie wskoczyłem.
No dokładnie.
Live z WOTA, nie mam pojęcia, czy będzie kiedykolwiek.
Dobra. O, dziękuję ci.
To dla Pawła?
Nie. Dla Pawła zrób, tak.
A ten teleport gdzie prowadzi w ogóle?
W sumie nie wiadomo.
Czerwony do czerwonego, różowy do różowego.
Ten czerwony. A
Tu masz
Krystian już wie, gdzie jest.
czerwony gdzie jest drugi czerwony?
różowy. Różowy jest chyba na lewo. No.
A czerwony jest tu.
Tu jest.
Aha, czyli cofasz się na start, jak źle trafisz na tym.
Tu jest.
No tak, nie tu. Halo.
Nie, ja po prostu go schowałem na przyszłość, ale...
Ciekawe.
Nie wiem, czemu to ma służyć, no ale okej.
To jest część większego planu.
Dobra, ja najpierw poczekam, co wy zrobicie.
Tam życie to ktoś się na tym zabije, nie?
To przesuńcie się trochę, to ja wam pokażę.
Nie, Paweł, ty już nic tam nie pokazuj.
Zróbcie miejsce. Nie, nie tędy. Ja wam pokażę, owca wam pokażę.
Okej, kolejny. Ja sobie poczekam.
O.
Ło, jakie skurczybyki.
To za cwel.
A! Nie!
Cześć, Paweł.
A, dobra, nieważne.
Na razie.
Paweł, Plaga, robisz to samo.
O nie, no i to teraz znowu.
No, Plaga,
On nie przejdzie tego.
O, dobra, to koniec.
zgiń teraz. Umrzyj.
Ło.
Ło,
Ło.
Teraz
Uuu.
wyrobił się.
umrzyj.
Ło.
Wiesz, różowy teleport.
Różowy teleport teraz. Teraz różowy teleport.
Różowy.
Pieniądze.
Różowy teleport.
Ło.
Różowy, nie czerwony.
Ło.
No ej, no,
Ło.
Różowy.
mogłeś wziąć czerwony.
Pieniądze!
Czerwony był i tak nad tobą.
Nie, no, oszukista taki.
Za oszust.
Nieprawda. To było wszystko legalne, miałem na to zgody.
Oszust zwykły.
Przynajmniej pułapka mi weszła.
Gdzie? I ze mną? O, gra stwierdziła, że to wszystko jest za trudne.
Tak.
Za łatwe.
Za łatwe.
Prawda.
Za trudne, za łatwe.
I gra po prostu chciała fajerwerki mieć.
Zablokuj newę.
Oczywiście, to jest za łatwe. To trzeba usunąć.
Ej, no co ty zrobiłeś teraz? Zablokowałeś przejście.
To była...
Nie, jak?
O, nie, da się przejść. Patrz, Paweł, tędy
Spoko.
Już da się przejść, halo.
co postawisz lód. Ja tu poczekam.
Da się. <laughs> Ja to poczekam.
Ej, a Paweł, ty jakieś jajko zniosłeś? Co to jest z tobą?
O właśnie!
Czekaj, czekaj.
<laughs>
Paweł, jajo zniosłeś!
Ech. Przesuńcie się.
Ja je otulam.
Patrz, wiewióra je uleże.
Dajcie, dajcie.
Ej, halo, to moje, proszę mi oddać.
Ale ja je uleżam.
Oddaj się. To nie moje. Ach.
U mnie jest cieplej.
Halo?
A ta owca jest najlepsza.
O, dobra, nieważne.
O, tak giną
Hop.
Wbiłem się na swoje.
kurczaki.
No, no czekam. Więcej dywanu, no, no.
No. O!
Więcej dywanu, więcej
Okej, dobra, <laughs> no dobrze.
Więcej dywanu.
dywanu.
No, Plaga, jedziesz.
Ło!
O!
Nie, spoko, fajnie było.
Dobrze, więcej dywanów.
Naprawdę, fajna ta.
Nie no, fajnie jest. Widać, że macie doświadczenie w budowaniu fajnych mapek i dobrze wam to idzie.
Tak, tak, tak. Zdecydowanie. To właśnie dlatego chcieliśmy wybrać
O.
Kurde.
tyle tych rund.
Nie no, musimy coś usunąć, żeby tutaj ten przejść.
Ja tu trochę zrobię boom tak po prostu, o.
Wow!
Tu się chyba nie da inaczej,
Patrzcie.
Jeden lód.
trzeba usunąć to.
Też tak uważam.
To tu wybuchnie.
O.
Ej, coś tu widzę, jakieś siano. O kurde.
Widzisz siano?
No.
Niech będzie tak.
Co on wymyśli tutaj?
Oj, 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 oj.
To przy drzwiach w sumie jest jeszcze najgorsze, jakbyś chciał.
Nie ma teleportu.
Okej.
Nie można się teleportnąć, się nie można.
Teraz już nie ma szybkiej opcji. No, lećcie, lećcie.
Wow!
O!
What the...
Paweł, zginąłeś.
O dobra, Hades zgiń pierwszy. Kto tam zginął? Paweł, halo.
Nie, nieprawda. To tylko owca.
Ło.
No nie!
<laughs> Wiewióreczka, nie?
Hades tam zginął standardowo.
Biedna wiewiórka.
O, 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 o,
Ej, ale Ty, ale jaki do...
Jej!
plaga!
Pięknie!
Nie, nie robi się tak.
Chociaż
Widać to tu na cheatach gra.
On chce jeszcze hajs zebrać, patrz.
Nie, wydaje ci.
Ja bym go zebrał.
Nie, no przekombinuję, patrz, weźmie to, zobaczysz.
Patrz, patrz. Nie, nie weźmie to. On tego nie weźmie.
nie wezmę.
Nie.
Idę potańczyć z plagą.
Mówiłem.
Pękał.
O, siema. Pyk, pyk.
Siemanko.
Jej, o, pułapka.
Półpapkę masz.
O, pułapka mi weszła, fajnie. Łapka, kanapka.
O, pieniądze.
Pupapka. Biorę deskę.
Niech się hajs zgadza.
To co, tutaj?
Ktoś ułatwił
No może wyjdźmy
Nie, nie,
przejście.
jakoś.
deski, co? Nie, aż tak nie ułatwiajmy.
Patrz, co tam ułatwione.
Tu?
Ja cię.
Tu?
O, o, świetne.
Tak, to było świetne. To też brzmi dobrze.
Nie!
<laughs> Tak mi dobrze, tak?
I jakoś to przejdziemy, no.
To nie brzmi dobrze.
Nie, nie, myślę, że trzeba jakoś utrudnić tutaj.
Nie. Ja zrobię coś dla Pawła.
Och, dziękuję.
O.
Ja jestem koleżeński, ja zrobię coś dla Pawła.
O. O!
Wow!
O.
Nie wiedziałem, że tam są kolce.
Ja zastanawiam się, jak kurczak to przeskoczył.
Ja też nie. Zobaczyłem w locie.
No kurde. Nie uważałem na lekcji po prostu budowania.
Wow! Kurczak jest po prostu dobry.
No.
To Paweł co zrobił?
Paweł!
Ej, ale monety ci dał.
Gdzie on wylądował?
Okej. Ale mam pieniążek.
A, zgniótł cię akurat, tak?
Teraz schaboszczak jeszcze.
No ja czekam, aż mi się... O, mapa.
Na co czekasz?
Aż mi się... Mapa.
Kamerka zoomuje. O!
<laughs> Mapa.
Wybitnie.
Wybitnie, naprawdę.
No i proszę, mamy tutaj jednego solówkę.
No
Solówkę macie, no.
Z hajsem.
nie, ej, halo. Ale on...
Halo, hajs.
Praktycznie najgorsze ogniwo z nami wygrywa.
Tańcząca kura.
O.
Halo, czemu mnie tak nazywa?
Bo mogę.
Okej.
Zostały mi pieniądze, no cóż, to co zwykle.
<laughs> To co zwykle, same pieniądze.
Du, du, du.
Ej, no co? No jak wy sobie to wyobrażacie?
<laughs> Właśnie ja tego nie widzę, ale spoko.
Ale co? O co chodzi? Przecież to jest zwykła paczka. Takie paczki się wysyła kurierem.
Jak już przeskoczysz, to zdobędziesz też monetę. Wiesz co, ja sobie poczekam na was.
Wow.
O!
No, no, plaga, czekam.
O! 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 Jezus.
A tam się da skoczyć, dobra.
No nie!
No tak.
O kurde. Tu Sfinks straszy bardzo.
O!
Ja myślałem, że jak wychodzi poza mapę, to nie można.
O!
O Jezu.
Ale wyczekał.
Jej. Pieniądze.
Okej. O! <clears throat> Czekajcie, bo świniak tutaj widzę, ma znowu jakiś ten.
No.
O, Paweł.
What the...
To wyście tu wszyscy
Serio?
O nie.
porobili.
To ten Paweł, takie
Ale to już było ułatwienie.
No, to była pułapka.
ułatwienie dostałeś. I na 4 kratki jedna była śmiercionośna. Paweł trafił tą jedną. To po prostu jest fart
On to
O.
owcy.
jest taki, to tak, to było złośliwe właśnie.
To nie umiesz tego przejść?
Tak, tak się zastanawiam.
Słaby jesteś.
Czy jak tu stanę.
Słaby jesteś.
Próbuj. Może nie zginiesz.
O.
Kurde. O kurde.
Tańczymy.
A było blisko, nie? Było blisko.
Nie, tam pisało, że trzeba się poddać.
Było
Ej, halo, halo, bo
B.
dobrze. O, moneta!
słabo mi idzie strasznie.
Nie, wydaje ci się. <laughs> Jest dobrze.
Ło, co ja mam? Ale wam zrobię imprezę.
Wejdźcie wszyscy pod koła, zło.
Chłopaki, będzie przeimpreza.
To jest.
Zapraszam. Już nie będzie czekania na kamerę. <laughs>
Taki jesteś przyjaciel, Paweł? Tak? Taki jesteś przyjaciel? Dobrze.
To plaga, nie ja.
Halo, to... Nie, no to Paweł ma kuszę, halo, tam na starcie.
Nie.
Nie, ja
To...
To plaga dał kuszę na starcie, nie ja.
przykuszowałem już. Paweł czeka z drugą chyba.
Halo, proszę, proszę.
No, Paweł drugą dał. Ło, okej,
O Jezu.
Okej, owca wygrała.
zabiła mnie moja kusza. Nie, to luz.
<laughs> Ej, patrzcie, najlepsi, najsłabsi zostaną najlepszymi. Hua!
To nie?
Czekamy, no.
O. Patrzcie, my to teraz porobimy, nie?
No, no.
Będzie wam przykro.
Oczywiście.
No czekam na Hadesa.
Czekaj.
Czekam, aż Paweł umrze.
Czekaj.
<laughs> Jak z góry, nie?
Czekaj chwilę.
Oj, Paweł.
<laughs>
No czekaj, no daj mi chwilę, muszę przemyśleć.
Dasz ty radę.
Paweł, umrzyj, bo mi kamera jest potrzebna.
O, brawo.
Typowy Hades.
Okej, dobra, to ty skacz pierwszy, bo potrzebuję kamerę, zobaczyć, co tam dalej jest, jak to wygląda.
O.
Okej, dzięki.
Idealnie, idealnie.
Dobra, to teraz w ruchome piaski muszę wskoczyć.
Bo się nie rozpędziłem. W portal, w portal.
Na deskę sobie spadnij. O, jak to Paweł przejdzie tu.
O, bardzo ładnie.
A nie, <laughs> tam byś jeszcze postawił tego mija.
Ej, what the fuck?
Zjedziesz z tego, bo to jest lód.
O, widzisz?
Lodzik.
Żegnaj. O, nawet nie.
Ja nic nie wiem na tematy katapulty
Pa.
No co za...
tam.
W prawo musisz trzymać strzałkę, Paweł.
Kepsik?
No trzymam.
Chyba, że cię zrzuci tego. O, no. <laughs>
Nie, no ja to mogę teraz ja to nie, no jaki trik?
To trzeba trik zrobić.
Sam jesteś trik.
No trik, Paweł.
Nie!
Brawo.
O, zrobił.
Brawo!
O.
Zginął, patrz.
<laughs>
Zabij się i cię zepchnęło jeszcze do piasku.
No, bo zakopało go, od razu poszedł do piachu.
Pięknie.
To nie?
Prosto do piachu. Tak lubię najbardziej.
Do piachu.